Nowoczesny sprzęt dla Radomskiego Szpitala Specjalistycznego, a wszystko dzięki charytatywnemu koncertowi. Dwie ważne inwestycje drogowe w gminie Białobrzegi zakończone. Trwają rozgrywki halowej Ligi Centrum Cup. W czwartek w Radomskim Szpitalu Specjalistycznym zaprezentowano nowoczesny sprzęt do badań E E G, który został zakupiony z pieniędzy, które udało się uzbierać podczas trzeciego koncertu charytatywnego. Inicjatorką całego przedsięwzięcia była poseł Anna Maria Białkowska.
Udało nam się przekazać pieniądze na subkonto zorganizowane przez szpital, po czym państwo zdecydowali, że zakupiony zostanie sprzęt. Sprzęt do badania E E G, niezbędny dla dzieci, ponieważ takiego nie było. Był w przychodni, stary, zużyty i dzieci z oddziału musiały jeździć do przychodni. To było bardzo uciążliwe, więc em, pan ordynator postanowił, że ten sprzęt będzie zakupiony za, za pieniądze uzyskane z trzeciego koncertu charytatywnego.
Sprzęt do badań E E G jest o tyle potrzebny, bowiem dotychczasowe urządzenie nie nadaje się do dalszej pracy.
Jest to nowoczesny aparat E E G, który będzie służyć dzieciom. Mieliśmy do tej, dotychczas problem, ponieważ stary aparat popsuł się i nie nadawał się już po prostu do naprawy. W związku z tym badania E E G dzieci były wykonywane w poradni przylekarskiej. Nie jest to problem, że te dzieci musiały przejść przez ulicę. Jest problem czas okresu oczekiwania na badanie. Znacznie się to wydłużyło i, i często gęsto te dzieci musiały przebywać w szpitalu, mimo że nie wymagały bezwzględnej, bezwzględnego <clears throat> obowiązku hospitalizacji.
E E G jest często podstawowym badaniem przy diagnostyce małych pacjentów.
Sprzęt jest wykorzystywany u dzieci z podejrzeniem problemów neurologicznych, czyli dziecko trafia do oddziału z powodu drgawek czy bólów głowy. Podstawowym badaniem, jakie wykonujemy wtedy, jest badanie E E G.
Przypomnijmy, że podczas charytatywnego koncertu uzbierano prawie dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Dobiegły końca prace związane z remontami dwóch dróg na terenie gminy Białobrzegi. Jedną z nich jest ulica Kościelna w Białobrzegach na odcinku od ulicy Kusocińskiego do ulicy Rzemieślniczej.
Pozyskaliśmy na ten cel prawie czterysta tysięcy złotych z budżetu wojewody mazowieckiego w ramach schetynówki.
W ostatniej chwili udało się tą inwestycję zrealizować, pogoda pozwoliła i dzięki temu mieszkańcy w okolicach naszego targowiska będą mogli poruszać się nową, nową drogą. Do tego powiem, że wcześniej zrealizowaliśmy budowę chodnika w tym samym obszarze, więc mamy tak naprawdę kompleksową modernizację ulicy Kościelnej w tym roku wykonaną.
Druga inwestycja drogowa została zrealizowana w miejscowości Leopoldów w sołectwie Brzeska Wola.
Tam żeśmy wykonali budowę drogi na odcinku ponad czterysta metrów i na ten cel też pozyskaliśmy środki w wysokości ponad siedemdziesięciu tysięcy z samorządu województwa mazowieckiego. Te dwie inwestycje jakby zamykają nam ten rok inwestycyjny, generalnie chyba udany i myślę, że, że to jest dobre zakończenie dwa tysiące siedemnastego roku.
Cała inwestycja w miejscowości Leopoldów pochłonęła sto sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych.
W połowie grudnia wystartowała kolejna edycja halowej ligi Centrum Cup. W turnieju bierze udział czternaście drużyn. Na parkiecie nie brakuje emocji. W meczach pada bardzo dużo goli. Losy wielu spotkań rozstrzygają się dopiero w ostatnich minutach. Nic więc dziwnego, że niektórym zawodnikom czasami puszczają nerwy. Wysoki poziom sportowy to również efekt obecności zawodników, którzy na co dzień występują w rozgrywkach ligowych. Turniej Centrum Cup to dla nich nie tylko okazja do rywalizacji, ale również do stopniowego wchodzenia w trening po krótkiej przerwie.
Tego typu turnieje są bardzo wskazane u nas. Tak naprawdę w okręgu tylko jeden taki jest na tą chwilę. Pomysł jest jak, jak sami widzimy, tak? Z roku na rok coraz więcej drużyn, poziom wyższy i nic tylko się bawić, tak? Przerwy, przerwa jest świąteczna od piłki i nic tylko grać.
Myślę, że turniej oceniam za bardzo dobrze, ponieważ bardzo fajna inicjatywa, żeby porywalizować ze sobą. Są, są dobre drużyny i można sobie naprawdę bardzo fajnie pograć.
Myślę, że to jest bardzo fajna sprawa, ponieważ dla zawodników, którzy grają w klubach, to jest fajne przejście, taka możliwość poruszania się i zaadaptowania do okresu przygotowawczego. Cały czas jesteśmy w ruchu, cały czas gramy. Pomimo że to hala, to i tak, jak widać po mnie, wysiłek jest całkiem spory. Myślę, że super inicjatywa, nic więcej.
Po czterech rozegranych meczach liderem jest drużyna Piekarni Fogiel, która ma komplet punktów. dwanaście punktów ma również M J M But, ale przez gorszy bilans bramkowy jest wiceliderem. Kolejna kolejka Centrum Cup rozegrana zostanie w niedzielę siódmego stycznia w hali Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia cztery w Radomiu.
Przypominamy, że dzisiaj o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć na naszej antenie można będzie obejrzeć ósmy, ostatni w tym roku magazyn z cyklu Spotkania po latach. W najnowszym odcinku autor programu Andrzej Mędrzycki prezentuje między innymi Trakt Warszawski, towarzyszy seniorom podczas spotkań wigilijnych, przedstawia także malarską pasję księdza Stanisława Drąga. Polecamy i zapraszamy. Na naszej antenie dostępny będzie także reportaż ze Szlachetnej Paczki. Przypomnijmy, że tegoroczny finał tej ogólnopolskiej akcji zorganizowano w dniach dziewiątego dziesiątego grudnia. Tylko w samym Radomiu pomoc otrzymało osiemdziesiąt osiem najbardziej potrzebujących rodzin, a w akcję włączyło się kilkudziesięciu wolontariuszy. Reportaż z radomskiego finału swoją premierę na naszej antenie będzie miał dziś o godzinie dziewiętnastej piętnaście. Materiał dostępny jest także na naszej stronie internetowej w w w kropka Zebrra kropka T V.
Szanowni Państwo, na nowy dwa tysiące osiemnasty rok pragnę Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Radości, spokoju, nieustającej pogody ducha, optymizmu i spełnienia wszystkich marzeń, i tych zawodowych, i rodzinnych. Wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Szanowni Państwo, drodzy Radomianie, pragnę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Życzę Państwu, aby wieczór wigilijny spędzony w gronie rodzinnym i w gronie przyjaciół na długo pozostał w Państwa pamięci, a nowy rok dwa tysiące osiemnasty przyniósł Państwu wiele satysfakcji w życiu rodzinnym i osobistym. Wszystkiego dobrego.
Niech nadchodzący nowy rok przyniesie radość, poczucie osobistego i zawodowego spełnienia. Niech wypełni go zdrowie i szczęście. Wszystkim mieszkańcom Radomia życzy przewodniczący Rady Miejskiej Dariusz Wójcik oraz radni Rady Miejskiej w Radomiu.
Spokojnych i radosnych świąt spędzonych w gronie najbliższych osób, a także zdrowia, szczęścia i wielkiej radości życzy poseł na Sejm Andrzej Kosztowniak.
Szanowni Państwo, życzę Wam pełnych ciepła, radości i pokoju świąt Bożego Narodzenia, a w nadchodzącym nowym roku dużo pomyślności i zdrowia. Wesołych świąt. Leszek Ruszczyk.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwego Nowego Roku, udanego balu sylwestrowego życzy radny Rady Miejskiej Dariusz Chłopicki.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia, przepełnionych nadzieją i magią wigilijnej nocy, Zarząd Radomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, Rada Nadzorcza oraz pracownicy kierują do Państwa płynące z serca życzenia radosnych, spokojnych świąt oraz pomyślności w nadchodzącym nowym roku.
Serdecznych świąt otulonych śniegiem i ciepłem rodzinnym oraz wiele szczęścia w nowym roku życzy firma Poldom. Przedsiębiorstwo Obsługi Budownictwa Poldom. Radom, ulica Dąbrowskiego piętnaście.
Na zbliżające się święta zarząd M P K w Radomiu pragnie złożyć wszystkim pasażerom przeżywania Bożego Narodzenia w zdrowiu, radości i ciepłej rodzinnej atmosferze. Kolejny zaś nowy rok niech będzie czasem pokoju oraz realizacji osobistych zamierzeń.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia i nadchodzącego Nowego Roku zarząd i pracownicy spółki Radkom życzą Państwu radości, optymizmu, wielu pięknych chwil spędzonych w gronie najbliższych oraz spełnienia marzeń.
Radosnych i spokojnych, pełnych ciepła świąt Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności, uśmiechu i pogody ducha, satysfakcji i wielu sukcesów. W nadchodzącym nowym roku życzy firma Carzoni.
Świąt Bożego Narodzenia wypełnionych radością, zdrowiem i miłością, niosących spokój i odpoczynek oraz Nowego Roku pełnego optymizmu życzą zarząd i Rada Nadzorcza spółki Korej Centrum Handlowe Korej. Radom, ulica Wernera dziesięć.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz spełnienia marzeń z okazji nadchodzącego Nowego Roku życzą Wodociągi Miejskie, dostawca zdrowej wody.
Zdrowych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia, serdecznych spotkań w gronie rodziny i wśród przyjaciół oraz szczęśliwego Nowego Roku życzą prezes zarządu oraz pracownicy spółki Rewitalizacja. Wszystkim klientom, współpracownikom i przyjaciołom Piekarnia Wacyn życzy pełnych miłości i spokoju świąt Bożego Narodzenia. Niech nowy rok przyniesie odrobinę szczęścia, która sprawi, że wszystkie podjęte działania zakończą się sukcesem.
Spokojnych świąt Bożego Narodzenia spędzonych z bliskimi w ciepłej, rodzinnej atmosferze oraz samych szczęśliwych dni w nadchodzącym nowym roku życzą dyrekcja i pracownicy Mazowieckiego Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia w Radomiu.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w ciepłej rodzinnej atmosferze, samych szczęśliwych dni w nadchodzącym roku oraz szampańskiej zabawy sylwestrowej życzy piekarnia Fogiel and Fogiel wraz z pracownikami.
W piątek w Radomiu pochmurno, w pierwszej części dnia można spodziewać się przelotnych opadów deszczu i deszczu ze śniegiem. Na termometrach jeden stopień powyżej zera. W sobotę na zmianę słońce i chmury padać nie powinno, termometry wskażą zero stopni. W niedzielę możliwe przelotne opady deszczu, temperatura w górę do pięciu stopni powyżej zera.